Chrystus nas poucza. Poucza, chcąc nam dać siebie. I pokazuje te trudności, które my mamy z przyjęciem Go. Zobaczcie, co mówi Chrystus. W tym czasie Jezus przemówił tymi słowami. Wysławiam Cię, Ojcze, że zakryłeś te rzeczy przed mądrymi i roztropnymi, a objawiłeś je prostaczkom. Zakryłeś te rzeczy przed mądrymi i roztropnymi. I od razu myślimy o tym słowie świętego Pawła, który mówi o tej mądrości ukrytej, prawda? Z pierwszego listu do Koryntian mówi, że ten Chrystus ukrzyżowany, ten, który pełni wolę Ojca idąc na krzyż, jest głupstwem dla ludzi mądrych. Grecy jako filozofowie byli uważani za ludzi mądrych, a zgorszeniem dla ludzi pobożnych. To byli ci wszyscy uczeni w prawie, faryzeusze, pobożni, którzy pościli więcej niż trzeba, przestrzegali 613 przykazań. Naprawdę do dzisiaj widzimy tych ortodoksyjnych Żydów, którzy kiedy przychodzi szabat, to jeżeli byliście w Izraelu, a jeżeli nie, może widzieliście filmy, które są kręcone, szczególnie jest taka dzielnica ortodoksyjnych Żydów w Jerozolimie, która się nazywa Mea Shearim, że ruch zamierał. Stawiano na rogatkach tej dzielnicy zapory, żeby nie można było wjechać nawet samochodem do tej dzielnicy. Nie wolno było pracować, nie wolno było niczego gotować, nie wolno było zapalać świateł. To jest do dzisiaj. To jest ta troska o to prawo. I mówi Bóg, mówi Chrystus dzisiaj, zakryłeś te rzeczy przed mądrymi i przed pobożnymi. A dzisiaj jeszcze jedna rzecz przychodzi. Mówi o tym jarzmie. Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście tym jarzmem. Bo można być utrudzony jarzmem. Jakim jarzmem? Jest takie słowo, które do mnie przyszło z Dziejów Apostolskich, z 15 rozdziału, które opisuje tak zwany Sobór Jerozolimski. Kiedy Paweł z Barnabą idą do pogan i widzą, że poprzez głoszenie dobrej nowiny poganie się nawracają, powstaje kościół wśród pogan. Już nie kościół spośród wybranych, spośród narodu wybranego, spośród Izraelitów, ale spośród pogan, którzy nie przestrzegają przepisów prawa, nie przestrzegają szabatów, nie mają obrzezania. I to budzi dyskusję w Kościele, który do tej pory składał się wyłącznie z Izraelitów, którzy z jednej strony przestrzegali prawa i na to przestrzeganie prawa otrzymali Ducha Świętego.
I powstała taka frakcja, która mówiła: musicie nakazać poganom przestrzeganie przepisów prawa, obrzezanie, szabat, te wszystkie różne rzeczy. I wtedy Paweł z Barnabą, którzy nie zgadzali się z tym zdaniem, poszli do apostołów, poszli do Jerozolimy. Odwołali się do apostołów, prosili ich o zdanie, o powiedzenie, co trzeba robić. I wtedy jest to słowo świętego Piotra, który mówi tak do tych ludzi: dlaczego więc teraz Boga wystawiacie na próbę, wkładając na uczniów jarzmo, którego ani ojcowie nasi, ani my sami nie mieliśmy siły dźwigać? Rozumiecie? Znaczy, że jarzmem może być religia, przeżywana jako religia, nie jako wiara. Że możemy przeżywać to, co świętujemy, jako nakaz, jako rzecz, którą otrzymaliśmy na przykład przez tradycję, przez nakazy, poprzez wychowanie, jako zbiór przepisów zewnętrznych. Bo tak mój dziadek robił, mój tata robił, ja będę robił i będę dzieci zmuszał do tego, żeby tak robiły, ale na końcu nie odnajdując w tym relacji osobowej, nie? Relacji z Bogiem, tylko robić to dlatego, że tak zostałem wytresowany, tak zostałem wychowany, tak zostało mi przekazane. I jeżeli często słychać, jak ludzie mówią, jak nie pójdę, to się czuję tak niekomfortowo. Jeżeli jesteście zakochani w sobie, to jak jeździłeś zakochany, to nie chodziło o to, żeby się nie czuć niekomfortowo, jak nie pojedziesz. Rozumiecie? A my często tak mówimy, czuję się niekomfortowo, coś mnie tak uwiera, że nie pójdę. To znaczy co? Że zostałem nauczony robić pewne rzeczy i jeżeli tego teraz nie zrobię, to się źle czuję. Nie chodzi o to, żeby się źle czuć. Chodzi o to, żeby spotkać osobę, którą kocham. Dlatego Chrystus mówi, objawiłeś te rzeczy prostaczkom. Tu jest użyte słowo nebios, to znaczy niemowlak. Chodzi o tą relację. O relację, jak ma dziecko ze swoimi rodzicami, ze swoim ojcem, ze swoją mamą, które ma świadomość tego, że jest kochane, że jest obdarowane. Chrystus nas prowadzi do czego? Prowadzi nas do swojego największego przykazania, które jest szczytem i my wszyscy to dobrze rozumiemy, prawda? Że moje nowe przykazanie, największe przykazanie, abyście się wzajemnie miłowali, jak ja was umiłowałem.
To jest największe przykazanie. Ale tego się nie da wykonać, jeżeli staje się przykazaniem zewnętrznym, bo inaczej jest tak, jak w tym dowcipie, nie? Jak przychodzi, spotyka kolega kolegę i mówi: słyszałem, że się ożeniłeś. No ożeniłem się. No to musisz być szczęśliwy. <laughs> No muszę być, nie? Tak się nie da przeżywać relacji z Panem Bogiem na siłę. Muszę Go kochać, muszę kochać drugiego człowieka. Od początku to przykazanie miłości było najważniejszym przykazaniem. Chrystus, kiedy go pytają, jakie jest najważniejsze przykazanie, bo wiemy, że tych przykazań, przepisów prawa jest 613. Mówi, ale które jest to najważniejsze, które jest tym fundamentem, które jest szczytem? I Chrystus wtedy mówi, najważniejsze jest Szema Izrael, Adonai Eloheinu, Adonai Echad. Słuchaj Izraelu, Pan jest twoim Bogiem, Panem jedynym, będziesz kochał Pana Boga twojego całym twoim sercem. I rzeczywiście, jeżeli to zrozumiemy jako przykazanie, to może nas przytłoczyć. Ale to przykazanie, które było dane w Starym Przymierzu, było obietnicą. Będziesz kochał. Nie, że musisz kochać. Jest sformułowane w czasie przyszłym, że przyjdzie czas, że będziesz kochał. Na razie słuchaj, na razie słuchaj. Zacznij od słuchania, zacznij od bycia uczniem. Jak będziesz uczniem, zaczniesz słuchać, to to słowo, które będzie przychodzić, ta obecność, która będzie przychodzić, ona sprawi, że to, co staje się zapowiedzią, jest obietnicą, że będziesz kochał Pana Boga całym swoim sercem, całą duszą, ze wszystkich sił. To, co Chrystus zrealizował, co się uobecniło w Chrystusie, jako fakt, już nie jako obietnica, że będziesz kochał. Chrystus kocha, daje sobie przebić serce, ma ukoronowaną cierniem głowę, powierza ducha swojego Ojcu, bo mu ją wydzierają. Mówi, nikt mi nic nie zabiera, ja mam moc oddać moje życie, bo wiem, że je z powrotem otrzymam. Który ma przybite ręce i nogi. To jest fakt, to jest ta miłość. I wiemy, że tej miłości nie możemy praktykować jako przepisu bezdusznego, który jest nam nałożone. To się staje realne, ale zaczyna się od słuchania, zaczyna się od tego, co widzimy w Chrystusie, który mówi do Boga, to zobaczcie, ile razy wraca. Ojciec, Ojciec, Abba, Abba. Zaczyna się od tej relacji, bo tym prostaczkiem jest Chrystus. Tym niemowlęciem, który spoczywa bezpiecznie w ramionach swojego Ojca. Jest ten psalm 131 bardzo piękny, który mówi: Panie, moje serce się nie pyszni, moje oczy nie patrzą wyniośle, nie gonię za tym, co wielkie, ani co przerasta moje siły. Przeciwnie, wprowadziłem ład i pokój do mojej duszy, jak niemowlę u swej matki, tak we mnie jest moja dusza.
To jest ten psalm, który tutaj rezonuje. Potrzeba nam, żeby móc przyjąć to jarzmo, które przychodzi, bo jest jarzmo woli Ojca. Ale to jarzmo jest słodkie i lekkie. Wola Ojca to jest obietnica, wiecie, która przychodzi do nas. Jest słodkie i lekkie pełnienie woli Ojca, bycie w małżeństwie. Może być słodkie i lekkie, a może być takie, które przytłoczy, jeżeli jest traktowane jako prawo. Jeżeli trzeba to robić, no muszę być szczęśliwy. Religia może być jarzmem, które przytłacza. No trzeba iść do kościoła niedziela, no trzeba iść do spowiedzi, no trzeba zrobić to. Wiele rzeczy takich jest. Dzisiaj trochę widzimy to pierwsze czytanie, kiedy święty Jan mówi, że wszyscy jesteśmy grzesznikami. Zgrzeszyliśmy. Jeżeli ktoś mówi, że nie ma grzechu, czyni z Boga kłamcę. Pamiętam takie jedno wydarzenie. Jeden z naszych braci opowiadał, to jeszcze wtedy byliśmy w Austrii, był gdzieś na jakiejś wiosce daleko w górach i spowiadał się. No i przychodzi starsza pani i mówi, no ojcze, przyszłam się wyspowiadać, ale nie mam żadnego grzechu. A mówi, no tak, no ale jak mam udzielić rozgrzeszenia, jak nie ma grzechu? No ale no nie mam grzechu. No to próbuję jej pomóc, jak to czasami się zdarza. I mówi, może pani źle coś mówiła na kogoś? Nie, nie, nie. Może się pokłóciła z kim? Nie, nie, nie. Może co? Nie, ja sama mieszkam, nic nie zrobiłam. I próbuję dalej, i próbuję dalej. W pewnym momencie ta pani mówi, chyba się za chwilę zdenerwuje. Mówię, o, mamy, to mogę panią rozgrzeszyć. Rozumiecie? Jarzmo. Dlaczego chodzimy do spowiedzi? Na przykład. Bardzo często jest tak, że chodzimy do spowiedzi, bo nas nauczono, że jeżeli nie usłyszę pukania w drewno, nie mogę przyjść do komunii. Ale nie przychodzę, bo jestem obciążony moimi grzechami, bo czuję się, że z tymi grzechami jest mi źle, że jestem umęczony, udręczony, jestem nieszczęśliwy i pragnę, żeby Bóg mnie wyrwał z tych moich grzechów. Żeby mi zwrócił to, co mi nieprzyjaciel zabrał, pokój serca, Ducha Świętego, że go nie mam, że wszystko jest dla mnie ciężkie, że małżeństwo jest ciężkie, że wychowanie dzieci jest ciężkie, że praca jest ciężka, że wszystko ponad moje siły. Dlatego przychodzę i mówię, Ojcze, zgrzeszyłem. I wiemy, że Ojciec ma tę moc wyrwać mnie, dlatego przychodzę do spowiedzi. Nie przychodzę do spowiedzi dlatego, że muszę usłyszeć pukanie w drewno, żeby przyjść do komunii.
Rozumiecie, że religia może być jarzmem. Nie przychodzę do kościoła na Eucharystię dlatego, że muszę to zrobić, bo się potem niekomfortowo czuję. Nie przychodzę do kościoła, żeby się modlić w jakiejś intencji, bo babcia ma 80. urodziny, tylko przychodzę, bo pragnę wejść w relację z Panem, który tutaj jest. Pragnę przyjąć na siebie to jarzmo, jak ten jubileusz, prawda? Nie przychodzicie tutaj, żeby odpukać niemalowane drewno, że 25 lat nam się udało, żeby się nam dalej udało. Na wszelki wypadek przychodzimy tutaj, no, żeby Pan Bóg nam potem powiedział, a wtedy nie byliście 25 lat, to za karę teraz buch, 7 lat chudych. Na końcu zakończę tym słowem z proroka Amosa, który mówi: nie chodźcie do Gilgal, nie chodźcie do innych sanktuariów. Mnie szukajcie, a żyć będziecie. To jest dobra nowina, która przychodzi. Szukajcie mnie, a żyć będziecie. Weźcie moje jarzmo na siebie, które jest słodkie i lekkie.